Gruchnęła dzisiaj informacja, że browar Namysłów jest zamykany. Grupa Żywiec przenosi produkcję do innych zakładów. Jak wspomniał burmistrz Namysłowa, od 1321 roku warzone było tam piwo. Mam nadzieję, że pomimo zamknięcia zakładu przez Żywiec będzie dalej kontynuowana jakaś produkcja i ktoś weźmie ten browar w swoje ręce, żeby dalej tchnąć w to browarnicze życie w te korytarze. No zobaczymy. Ja dzisiaj testuję sobie, czasem do niego wracam. Namysłów Pils. Zobaczymy, jak smakuje. Piana już opadła, a emocja niestety nie. Trzymam kciuki za Namysłów. Lecimy, zobaczymy jak. Lekki słodowy zapach. Jest słodowo, jest lekka goryczka na końcu. Nigdy nie byłem wielkim fanem Namysłowa, ale od czasu do czasu mam przyjemność. Bo nie powiem, żeby to piwo nie odrzucało. Jak najbardziej do wypicia. Trzymam kciuki. Komentujcie, subskrybujcie i lecimy po więcej. Miłego wieczoru. Trzymajcie się, cześć.